Nie lubię nudy w życiu. Nie lubię bezczynności. I z taką wdzięcznością patrzę na to, jaką naturę dał mi Bóg. Że dał mi taką naturę, że mi się chce. Tak? I są wokół mnie ludzie, którzy nie mają takiej natury, takiej jak ja, że się chce, że gdzieś pędzą, że robią, że tysiąc pomysłów. Ja zasadniczo jestem taką osobą. I jestem wdzięczna za tych wszystkich, którzy mnie spowalniają, którzy mnie zatrzymują, którym jest za ciężko, za szybko, za bardzo i których ja bardzo kocham i w związku z tym muszę zwolnić, muszę popatrzeć na nich, muszę powiedzieć, a jak ty chcesz, a może chcesz inaczej, tak? Czuję, że jest wtedy ta równowaga w moim życiu, bo są ci cudowni ludzie w moim życiu, którzy tą równowagę w moje życie wprowadzają. Cudownie. W tej różnorodności poruszać się. Ludzie robią sobie testy na osobowość i mówią, o, jestem taki, jestem taki, jestem taki. Nieważne. Ważne jest, jacy my jesteśmy, czy wpływamy na siebie, czy ci, którzy pędzą, ciągną innych, a ci, którzy nie pędzą, zatrzymują tych, co pędzą. Mam taką wdzięczność za tą różnorodność ludzi, którzy mnie otaczają, za tych, którzy są płochliwi, za tych, którzy są hej do przodu, za tych, którzy są fifa-rafa, wiecie. I mam ogromną wdzięczność za tą różnorodność i nie chcę mówić, że wszyscy mają być tacy sami. Zachwyca mnie ta różnorodność i to, że ta różnorodność też wpływa na mnie i że moja różnorodność wpływa na innych. Mam ogromną wdzięczność właśnie za to i chcę tego się uczyć bardziej, takiego akceptowania drugiego człowieka i widzenia, chociaż może być diametralnie inny niż ja, i uczenia się tego, że każda osoba ma na mnie wpływ i on zawsze jest piękny i dobry. Jestem wdzięczna.